Nie ma jak takie znaleziska. Tak u nas właśnie wyglądają rowy. I żuberek jak zwykle. Standard. Tyle puszek udało się zebrać z rowów z jednej praktycznie drogi. W jedną stronę i w drugą. Teraz to potłuc i do worka kolejnego, a złom już czeka na sprzedanie. W poniedziałek wyjazd. Jeszcze buteleczki.